Cześć wszystkim, z tej strony AstrieI, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry The Path. Jak widzicie, zostały nam tutaj cztery, tak, dwie dziewczyny, cztery nam już poznikały. I moi mili, szczerze przyznam, że jeśli chodzi o błodzenie po lesie, to jak widzicie, mamy sporo przedmiotów już znalezionych, z czego no większość z tych przedmiotów to są takie przedmioty ogólne, które może zebrać każda dziewczyna. Przedmioty, że tak powiem, spersonalizowane to często są przy wilkach i jest ich dość mało, dlatego też możliwe, że skończymy szybciej niż zakładałabym, dlatego też bym chciała w tym momencie wziąć Carmen i ruszamy. I ruszamy do lasu, a jakże. Czy tam do babci, ale to tam jeden pies ostatecznie i tak zejdę ze ścieżki wyznaczonej, bo taka jestem. Chociaż jednej rzeczy już nie znajdę, bo była do znalezienia jako Rose. No, przykre w sumie. Przynajmniej tak się wydaje. Dobra, aha, przepraszam, faktycznie. Pomiń. <laughs> Zapomniałam o tym. Okej, pokaż ty mi, moja droga, masz tylko trzy rzeczy, które jeszcze możesz... Kurde, ale nie chciałam niczego zaznaczać. Masz trzy rzeczy, które możesz jeszcze znaleźć i tylko jedna z nich nie jest zlokalizowana przy twoim wilku. No dobra, to w takim razie, moi mili, skręcamy do lasu, jak to zwykle bywa. Może być tak, że dzisiaj zrobimy... Aha, mi plac zabaw oznacza? Chyba tak. Chyba plac zabaw mi oznacza. Czekajcie, to może się skieruję do tego placu zabaw, skoro mi go oznacza. W sumie. A proszę. Jakie miłe dźwięki, ktoś się śmieje za mną. O, budka telewizyjna. Tfu, telewizyjna, <laughs> tak. Telefoniczna. Ciekawe. Mogę coś zrobić z tą budką? Chyba jednak nie. W ogóle jest jeszcze wrona i to jest chyba coś właśnie, co może Rose, z czym może Rose wejść w interakcję. Chyba nawet było przez chwilę widać wizerunek, aczkolwiek nie jestem pewna w 100%, szczerze przyznam, bo no jak zwykle ciężko zauważyć i tyle. W ogóle jest jedna rzecz dla Carmen, którą ja wiem, że znalazłam kiedyś i szczerze przyznam, że bym chciała znaleźć ponownie, tylko możliwe, że będzie trochę ciężko, mianowicie pajęczynę bym chciała znaleźć jako Carmen, bo to właśnie dla niej jest przedmiot. O, co tam jest? Coś widzę przed sobą, czy mi się wydaje? 69 kwiat. Fajnie. Nie, to jest kawałek ścieżki. To nieważne. Ja chcę się pokierować do placu zabaw właśnie. Zobaczymy, bo to jest jednak jakiś punkt orientacyjny, że tak to ujmę. Tutaj jest teatr przede mną, tak? No, tam jest plac zabaw. Jeśli chodzi o wilka Carmen, to jest to On się mieści w obozie, więc pewnie właśnie to tam będzie mnie chciała gra no, praktycznie wepchnąć, nieprawdopodobnie, praktycznie. O to mi chodzi. Dobra, już mi zaznaczyło 3 kwiaty, ale ja się właśnie rozglądam za tą pajęczyną i za jeszcze jednym miejscem, gdzie jest dostępny dla Carmen przedmiot, czyli jest to wanna. Z tego, co widziałam. No, bo tutaj dwa przedmioty... Czekajcie, dwa przedmioty? Chyba tylko dwa przedmioty wydaje mi się, że są zlokalizowane w miejscu, gdzie ona ma swojego wilka, czyli w obozie. Czekajcie sekundkę. Tutaj. Ta! Trzy rzeczy są zlokalizowane w obozie. Czekajcie, ale to... Dobra, nieważne. Zobaczymy, jak już tam dotrzemy. Póki co... Jezus Maria, dlaczego te ścieżki wydają mi się przedmiotami? A wiem, może to dlatego, że grafika tak wygląda. <laughs> Że ciężko, kurczę, jest rozróżnić rzeczy, które się ogląda. Które się widzi, może bardziej, które się ogląda. No i sporo tutaj jest przedmiotów, które już wcześniej poznajdowałam. Samochód, tam miejsce było ze strzykawką też. Pozbieram sobie trochę kwiatów. Ja już widzę plac zabaw chyba w tle. Okej. 72 kwiat. To mi w tym momencie powinno oznaczyć przedmiot jakiś w sumie. Bo to się właśnie chyba co... O, i mi oznaczyło! Pan mi oznaczyło, idealnie. To za chwilkę. Póki co sobie pozbieram jeszcze te kwiaty, bo generalnie system jest taki, że co 6 kwiatów nam daje podpowiedź, że tak powiem, odnośnie jakiegoś przedmiotu. Dobra, mamy 73. I 74 już mamy na oku, więc sobie weźmiemy. Oho, widzę obóz. Tak. Dobra. Natomiast obóz nam w tym momencie nie chodzi zbytnio. Chyba to jest obóz w tle, no. Tak mi się wydaje. Ja bym chciała znaleźć tą pajęczynę przeklętą, tylko że no powodzenia ze znalezieniem jej, bo po prostu las, te sprawy. To nie jest obóz, to jest teatr. To nieważne. Jakbym poszła nie no, tędy to nie będę szła. Ruszymy w stronę wanny, skoro już mi się oznaczyła. Ale ona, ta wanna nie jest kurczę daleko aż tak bardzo, skoro tak, że tak powiem, czule mi się przesuwa. Jest taka czuła na przesunięcia, o może w ten sposób kamery. Więc jak mówię, nie może być zbyt daleko ode mnie. Nie o to mi chodziło? <laughs> W sensie chciałabym znaleźć tą pajęczynę, bo po prostu mnie ciekawi, co z nią, w związku z nią będzie, ale to chyba nie jest żaden przedmiot do kolekcji, tylko po prostu interakcja jakaś, więc to nie jest aż tak znowu niesamowicie ważne, niesamowicie istotne i w ogóle. Ale no jak mówię, bym chciała. Dobra. Hej ho, hej ho, przed siebie by się szło. Czy widzę jakieś kwiaty na przykład? Teraz mam wrażenie, o tutaj jest kwiat jakiś. Mam wrażenie, że będzie się dziewczynka w bieli pojawiała coraz rzadziej, biorąc pod uwagę fakt, że faktycznie jednak coraz mniej przedmiotów mam. Więc prawdopodobnie będzie się pojawiała tylko po to, żeby mnie zaprowadzić na ścieżkę z powrotem. 75. Tak się próbuję rozglądać, bo jak pamiętacie, to jednak no ta gra jest pod tym względem koszmarna, <laughs> że powodzenia z odnalezieniem drogi, strasznie łatwo się zgubić. O, dziewczynka bieli. Patrzcie wy ją. Siemka. O, koło wanny stoi. No i wszystko się zgadza. Oho, i gdzieś mnie prowadzi. Też. W tamtą stronę mnie prowadzi. Czekajcie, może bym się skierowała kamerą faktycznie w stronę, w którą ona pobiegła. Czy ty możesz wejść w interakcję z tą wanną? Halo? O, teraz, okej. Trochę mydła, dużo ciepła i wody. Już nigdy nie będę samotna. No dobra, w takim razie wychodź że z tej wanny. Ja sobie jeszcze tutaj spojrzę. Ona może jeszcze zebrać dwa przedmioty, z czego jednym z tych przedmiotów... W sensie, nie, przepraszam. Oba te przedmioty są już przy wilku w obozie, więc już olać je. Czy ja stąd zobaczę tą dziewczynkę w bieli, czy już mi zniknęła? Chyba mi zniknęła, ale trudno. Bym chciała właśnie... W sensie wiem mniej więcej, w jakim kierunku pobiegła, tam mi się świecą kwiaty, więc sobie pozbieram tego kwiatka i ruszę tropem drugiego, <laughs> że tak to ujmę. W sumie nie wiem, dokąd ta dziewczynka pobiegła. Niby powinna mnie prowadzić do jakichś ciekawych rzeczy. Może mnie doprowadzić do tej pajęczyny. Też opcja w gruncie rzeczy. O którą mi chodzi. Tam jest plac zabaw. Okej. Wejrzę Weź ten kwiat i daj go do, nie wiem, swojego koszyka, cokolwiek. Dobra. Ta biała dziewczynka pobiegła chyba gdzieś w tym kierunku, w tę stronę. Kwiat kolejny. Juhu! Przy okazji teraz dostaniemy kolejną podpowiedź na mapie, z tego co rozumiem. Na mapie. <laughs> Trochę ciężko to nazwać mapą. Ale coś się powinno teraz pokazać jeszcze jednego. O, i się pokazało. Jakaś... A, już mnie kieruje do obozu, dobra. Bo ja wiem, jaki przedmiot generalnie nam teraz oznaczyło. Oznaczyło nam puszkę jedną, którą właśnie można znaleźć no w obozie, mówiąc wprost. Tylko że, no właśnie ja jestem ciekawa tej pajęczyny przeklętej. Tam jest kwiat, też widzę. Tego kwiata wróć, nie tak. Nie wiem dlaczego, ale gdzieś w głowie mi się ubzdurało, że mogę przyspieszyć za pomocą właśnie spacji. Nie wiem dlaczego nawet, nie pytajcie mnie. Widziałam po mojej prawej jeszcze jeden kwiat, więc sobie go weźmiemy. Bo czemu by nie? Wiecie co, taka myśl jest u mnie, że może byśmy obskoczyli już w tym odcinku. Może do końca by się udało? Nie, no do końca to trochę tak wątpię, szczerze przyznam, ale... Z drugiej strony cholera wie. Chciałabym zobaczyć w tym kierunku, bo <coughs> coś tutaj widzę. To jest telewizor zepsuty, tak? Ale ja nie chcę do niego podchodzić, bo telewizor chyba już mamy dodany, prawda? Gdzieś tam. W sumie możemy wejść z nim w interakcję, czemu by nie? Skoro już mamy taką możliwość. Nie widzę konkluzji żadnej. Więc odchodzę. Mówiąc wprost. Jest pajęczyna, idealnie. Dobra, to super. W takim razie, skoro już mamy tutaj pajęczynę, to ja się będę kierowała właśnie do wilka za chwilkę. Bo mnie to już nie bardzo... Nie jest... Nie ma tutaj zbytnio miejsc, które by... Miejsc, rzeczy, przedmiotów, które by mnie interesowały. Coś ty masz z interakcjami problemy, koleżanko moja. Wiesz co, weźmiemy cię, obkręcimy od drugiej strony, staniemy przy tej pajęczynie, co? No kurna raz! Czego ty potrzebujesz z tą pajęczyną?
Co, po prostu ją podziwiasz? Czekajcie, wezmę sobie, odejdę może trochę od niej. O. Halo. O, teraz. I co? No więc czuję się zawiedziona. Że z pajęczyną... Aha, widzę, że nie mogę oderwać wzroku, dopóki się nie ruszę, ale generalnie nic na ten temat mi nie mówi Carmen. Co jest przykre. Tu mamy wózek inwalidzki, ale to nie jest dla niej przedmiot w ogóle. Chyba. A może? Coś mi powiesz w związku z nim? Czy po prostu w interakcję wejdziesz? I tyle. Aha, przepraszam. Istnieje pewien rytm, któremu nie można się oprzeć. Chwyta mocno i nie pozwala o sobie zapomnieć. To prawda? Są takie rytmy. Dobrze, natomiast my zaraz już idę zabrać ten kwiat, bo chyba już więcej nie zobaczę, wydaje mi się. A potem udajemy się właśnie do wilka. Zabrać ostatnie dwa przedmioty. I teraz ja sobie sprawdzę, żeby na pewno pamiętać. Okej, takie przedmioty muszę mieć. Dobra. To gdzie mi oznaczy już wilka? Akurat dobrze jest, że mi oznaczy tą puszkę, bo ja wiem, że ona jest przy wilku właśnie. Więc jak powiedziałam, dobrze, że mi ją oznacza. Kurde Bela, gdzie... Straciłam ją z oczu. Tam jakoś, Chryste Panie, dosłownie w tym kierunku. Jezusie. Masakra. Chociaż muszę przyznać, że bardziej niż to, że nie widzę momentami, gdzie jest ścieżka, gdzie coś innego, to bardziej mnie irytuje fakt, iż momentami jest... Czy to jest już ten obóz? Tak, to jest już obóz. Widzę szopę, no. Przy obozie. Kurde bela, o czym ja to ja mówiłam? Że bardziej mnie irytuje fakt, że gra gubi ostrość. Chyba. I jasność. O, jest! Dziewczynka biała, tak? Jest i drwal, czyli właśnie wilk naszej Carmen. Można się domyślić już. Miło. Dobra. Ależ dźwięki fajne. Cyk. Cyk. I co ty trzymasz w tej szopie, panie? Czy ja się mam bać? Namiot jest zamknięty. Chata jest zamknięta. Jednak piwo wygląda na świeżo otwarte. A ogień jest jeszcze ciepły. Gdzie jest pan... O kurde, Bela. Czerwone znaki na drzewach. Gdzie jest pan Drwal? Bo to właśnie on jest wilkiem naszej tutaj Carmen. Jest czerwona dziewczynka, tak? Ona się, widzę, chowa, zdaje się. Tak więc dobra, interakcja z piwem poproszę.
Mhm. Coś interesującego, żem znalazła. Świeżość i ciepło powoduje szum w głowie i wzburza krew. Okej, skoro tak mówisz. Tak, i to jest przedostatni przedmiot dla nas. Dziewczynka. W ogóle co robi ta dziewczynka? Chryste Panie. Aha, ona się wygrzebała i teraz wchodzi z powrotem do tego, nie do obozowiska, tylko do namiotu. No, podpaliłam ognisko, widzę. Ciepły żar pieści moją skórę. Oczyszcza mnie warstwa po warstwie. Aż będę czysta. Dla ciebie. O kurde, Bela. No ładnie. Trochę przerażająco to brzmi najzwyczajniej w świecie, ale... No właśnie, ona się cały czas chowa. O kurde, Bela, w obcasach do lasu? Cię pochrzaniło? Koleżanko. Chciałabym wejść. No nie wiem, wejść w interakcję jakąś z tą chatą. Mogę? Dam radę? Tak, chyba dam radę. Zobaczmy wobec tego. Jest zamknięta, okej, rozumiem. Czyli niestety nie wejdę w interakcję. A szkoda. Dobrze, wobec tego. Zdaje się, że wszystkie przedmioty jako Carmen możliwe, żeśmy znaleźli, więc spoko. I już teraz możemy się udać do tego drwala. Akurat jest właśnie jeszcze jeden przedmiot, ale to jest akurat właśnie przedmiot, że tak to ujmę, fabularny. No, czyli właśnie trzeba do tego drwala podejść. Chodzi na mojego czapkę dokładniej rzecz ujmując. Tylko właśnie, kurde bela, że nie mogę biec, to jest upierdliwe. Siemka, typie. O, właśnie. Halo. Interakcja, panie. O, dobra, czapka. O kurde, bela, łysolek. I co teraz zwróciliśmy jego uwagę na siebie. I on teraz chyba, wydaje mi się, że pójdzie tam do pudeł, żeby sobie usiąść. Może żłopnąć piwko. Jest ta dziewczynka, właśnie. Jezus Maria, to ty takie dźwięki z siebie wydajesz? Nie mam zielonego pojęcia, czekajcie, idę sobie tutaj usiąść. Bo to chyba w tym momencie o to już chodzi. Tak mi się wydaje. Tak więc cyk. Tak, on idzie już do nas.
Halo? No kurde bela. Mogę wstać? Mogę wstać, dobra. Ta biedna dziewczyna, kurde bela, co jest w tle. Panie! Panie! Pan ze mną siądzie przy ognisku, co? Mogę z nim wejść w interakcję w ogóle jakąś? Chyba nie. No. Tak więc dobra, idziemy znowu usiąść, może do nas faktycznie podejdzie. Ta dziewczynka to się chyba troszeczkę zbagowała, tak odrobinkę. O, teraz on podchodzi i co, będziesz siadał? Tak, będzie siadał, okej. To teraz ja. Tylko że właśnie interakcja. Dajcie mi odpowiednią interakcję. Nie siadaj ty! Kto ci każe wstawać? Co? O, mogę przyjść przed ognisko. Wygodne. Dobra, teraz siadaj. Mamy to. No gdzie wstajesz, chamie? Wracaj tu. Ugh. Albo dobra, po prostu tu na niego zaczekamy. O, idzie. Dobra, no nareszcie. Udało się aktywować scenkę. Znaczy, no, teraz się aktywuje zaraz. Chyba. <laughs> Czy ja muszę jeszcze piwko zorganizować? Chyba nie. Chyba już jest okej, no. Tak. No muszę przyznać, bardzo ładne włosy ma ta Carmen. Podobają mi się. Ale ty masz wzrok normalnie. Wzrok dzikusa. Panie dziejaszku. Tia. No i rzecz jasna, domek babci. Tak więc, no tak to wygląda. Wstawaj, Carmen. I idziemy do środka. Ano. Jestem ciekawa, czy ktoś próbował, pomimo tego właśnie, że tak powiem, spaceru <laughs> do domku babci, prawda? Czy ktoś próbował faktycznie wejść znowu do lasu? Prawdopodobnie są tacy ludzie. Ja tego personalnie nigdy nie sprawdzałam, co się dzieje w momencie, w którym właśnie, no po tym jak się znajdziemy przed tym domkiem babci, co się dzieje, jak chcemy iść no, w kierunku lasu, bo no, po prostu nigdy nie sprawdzałam, co się wydarzy w związku z tym. A szkoda trochę. Myślę, że byłoby to dość interesujące do zobaczenia. Mogłoby mieć, ma potencjał jakiś, z pewnością. No i dobra, właśnie do domku i przez domek oczywiście sobie przejdziemy jeszcze.
Metal o metal. Jest ta sala z urnami. Jest już ich 5, z uwagi na to, że właśnie Carmen też już nie żyje. To jest w sumie ciekawe pokazana rzecz, może bardziej w ten sposób. Ale to normalnie. Fajne dźwięki są, nie ma co. W sensie podoba mi się to, że każdy kapturek jak idzie, każda dziewczyna może bardziej, nie będę nazywała każdej kapturkiem po prostu, to ma... W ogóle też ciekawa mechanika jest taka, że ja cały czas muszę wciskać przycisk, jakbyśmy poruszali się krok za krokiem. Też ciekawa mechanika, jak powiedziałam. Tak, natomiast o co mi chodzi, to to, że każda z tych dziewczynek w momencie, w którym idzie przez domek babci, to jest takie wrażenie, w sensie jest takie wrażenie, po prostu są dźwięki w tle i te dźwięki w tle są unikalne dla każdej z dziewczyn. Jezu, co to za jęki? Ajś, chyba nie chcę wiedzieć. Ajajaj. Ależ napastliwe. Boli mnie ten dźwięk piły w sumie bardziej niż ten kobiecy głos. Chyba kobiecy, może kobiecy. O, cześć Jeleń. Jak ci się żyje? O Boże, myślałam, że normalnie do mogiły spadnę. A nie, tutaj idziemy dalej. Przez domek. Nie chciałabym mieszkać w tym domu. Trochę porąbany, jeśli mnie kto pyta. O, ogień. No tak, motyw drewna, co nie? Jednak, no, trzymają się te motywy. Trzymają się konkretnego wilka motywy w domku babci. Okej, jesteśmy. Ajś, no i dobra, zobaczmy. No właśnie, bezpośrednio nam pokazuje tego drwala, czyli no pewnie on ją ubił. Może wykorzystał, może nie, kto to wie. My się raczej tego nie dowiemy, bo to jednak jest do domysłów. Dobra, znalezione przedmioty 0 z 3. Aha, fajnie. <laughs> Liczba odblokowanych pokoi specjalnych 3 z 3. Okej. Przybyła ta odległość 984 w metrach. Spotkała wilka, tak, sukces. No i bardzo dobrze. Tak więc super. Znalazła obozowisko, ogólna ocena B. Też opcja. Tak więc spoko, idziemy dalej. Dziwacznie momentami mam wrażenie działa to znalezienie przedmiotów, wiecie? Może to dlatego, że dziewczynki mają też właśnie przedmioty, z którymi można jakby, z którymi może każda z nich wejść w interakcję, może to o te przedmioty też chodzi. Dobrze, moi mili, natomiast w tym momencie sobie zakończymy. Tak więc dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek ten Wam się spodobał i że będziecie też oglądali odcinki następne. Możliwe, że następny odcinek będzie następny, możliwe, że będą jeszcze dwa odcinki. Zobaczymy. Tak więc zostawcie proszę łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, zostawcie też komentarz, a jeżeli nie macie pomysłu na treść, to zaproponuję Wam dzisiaj...
Większość przedmiotów. Będzie mi niezmiernie miło. Ponadto jeśli chcecie wesprzeć kanał, linka macie w opisie oraz na stronie głównej kanału. Dzięki wielkie i do usłyszenia, mam nadzieję, następnym razem. Cześć!